Hej, witam was wszystkich bardzo serdecznie. To jestem ja, a dzisiaj będziemy przeglądać gry flashowe, ponieważ obiegła internet informacja, że właśnie wtyczka Flash Adobe będzie za niedługo wyłączona. No i wszystkie gry flashowe, które do tej pory działały na przykład na różnych um, um, internetach, to, to są te wszystkie gry takie pomniejsze, które gra się na lekcji, jak się nie słucha nauczyciela informatyki. <laughs> Um, przynajmniej tak w podstawówce pamiętam, że się grało w to zawsze. Um, I z racji, że właśnie te gry będą za niedługo wyłączone, to chciałem po prostu sprawdzić je na nowo, zobaczyć jak, jak, jak się trzymają, też sobie je zachować sobie jakoś w pamięci, zanim znikną po prostu, bo nie będzie dało się w nie grać, bo nie ma tej wtyczki. Więc tak, przegląd flashówek dzisiaj będzie. Więc zaczynają, zaczynajmy już, nie przedłużaj, nie będę przedłużał więcej. Okej, musiałem przejechać wszystkie reklamy, bo oczywiście to jest, to są, to, to jest oczywiście gra przeglądarkowa. No i mamy tutaj pierwsza, pierwsza gra właśnie, Ogień i Woda. O ile pamiętacie, to jest gra logiczna. Zostawiłem też troszeczkę tutaj takiego okienka, żebyście widzieli, gdzie ja jestem, na, jaki, na jakiej stronie. I, i jeżeli pamiętacie, to to jest um, gra logiczna, która polegała właśnie na tym, że sterujemy dwoma postaciami. Jestem, właśnie jestem debilem, matko święta. Sterujemy <laughs> dwoma postaciami właśnie chłopca i dziewczynki i chodzi o to, że po prostu trzeba przechodzić kolejne poziomy. Bardzo prosta gra. Um, chociaż i zawsze pamiętam, jak graliśmy gdzieś to na przykład na jakiś yy, yy, gdzieś tam na przykład na informatyce, jak pani nam powiedziała, że już mamy spokój na dzisiaj, to zawsze właśnie grywało się w tą ogień i wodę na przykład i zawsze był ten jeden śmieszek, który w ostatniej chwili, gdy już mieliśmy zrobić cały poziom, ginął sobie i mówił: aha, ale jestem śmieszny. <laughs> Albo, albo był ten, co bardzo chce zagrać, ale nie ogarnia, nie? I to byłem zazwyczaj. <laughs> Nie... Niestety nie mam tutaj za bardzo z kim zagrać. Mógłbym zawołać siostrę, ale chyba nie, nie zniosłaby teraz, żeby ją nagrywać, <laughs> więc może, może to pominimy. O matko, nawet pomiędzy poziomami wypchnęli te prze- przeklęte reklamy, serio? God damn it. Za moich czasów reklam tyle nie było. Co tu się odwaliło? Co się dzieje z tym światem? dwa tysiące dwudziesty, Matko Święta, co tu się odwala? Ja wciąż jestem debilem. Myślę, że mogę przejść wodą przez lawę. To, to tak.
O, tu można przewijać poprzez oglądanie... Znaczy, można pominąć śmierć poprzez obejrzenie reklamy. Ale nie będziemy tego robić. Bo o ile pamiętam, to ta gra też ma dużo w sobie glitchy, różnych takich bugów. Pamiętam, że często przegrywaliśmy przez to, że właśnie coś się zacięło, albo coś się zglitchowało, albo że ktoś był debilem, tak jak ja przed chwilą. Ach, ten, ale teraz patrząc, to ta gra wydaje się trochę nudna, szczerze powiedziawszy. Teraz jak patrzę na tą grę, to ona jest troszeczkę nudna, prawdę powiedziawszy, że już tak... Nie chodzi o to, że se, <laughs> nie o to chodzi, że se w tym momencie i nie umiem przeskoczyć, tylko chodzi mi o to, że troszeczkę jednak... Um, nam, nam, nam. No nie. <laughs> Dobra, wiecie co, przechodzimy do kolejnej gry. No więc teraz mamy... To się nazywało Boxhead dwa. Yy, nie, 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 zezwalaj na plaż. Tak, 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 tak. Boxhead dwa to jest taka strzelawka. Natomiast no, kiedyś to się grało, kiedyś to było ten. Tym bardziej, że właśnie te gry też często są nastawione na kooperację, co jak przychodzi na przykład do ciebie ktoś i jesteś nerdem, który nie wie co innego zrobić ze swoim życiem niż granie w gry, to gracie sobie razem, no i tyle, nie? <laughs> O Boże, to jest trochę smutne. Ale tak, no i tutaj właśnie pamiętam, że to było, matko, to było bardzo, to było, to się bardzo fajnie grało, tym bardziej, że no jak na grę taką jeszcze przeglądarkową, to to ma zaskakująco dużo plusów w sobie. <laughs> Ale pamiętam zawsze, jak się wkurzaliśmy na siebie nawzajem, jak z kumplami, bo kurde, tak, miałem kiedyś kumpli, wow! <laughs> Z kumplami się kiedyś wkurzaliśmy na to, bo kurde, czemu typie wystrzeliwuje, wysadzasz beczki i prawie mnie zabiłeś, pamiętam, były, były takie, były takie czasy, były coś takiego. Ale tak, o jak widać, diabły są bardzo, bardzo, bardzo denerwujące. Gościu, no mógłbyś już umrzeć. O, nareszcie. Powiem szczerze, że no teraz też wydaje się to troszeczkę e, boring, ale no <laughs> um, aczkolwiek tak, e, Boxhead był bardzo, bardzo fajny właśnie. Ciebie może e, bardzo mądre z mojej strony. Okej. Ale teraz skupiam się na komentowaniu, to nie skupiam się na grze, tym bardziej, że gra jest, no... Patrząc teraz z perspektywy czasu, no to to jest trochę prymitywne <laughs> jednak. Eee, wiecie co? Znudziłem się. <laughs> Jakby w Minecrafcie się już bardziej, jestem już bardziej za, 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 bardziej roz, rozerwany w momencie, gdy... Rozerwany? Fu. E, bardziej się, lepiej się bawię w Minecrafcie, kiedy kopię dirt, więc... Um, Więc no, tak trochę... Tak trochę przechodzimy chyba do kolejnej gry, bo <laughs> chyba nie za bardzo mam tu dużo więcej do powiedzenia. Ogólnie następną grą, którą będziemy tutaj sobie przypominać, to będzie The Fancy Pants Adventure. I wziąłem trzecią część, bo on pamiętam, że ona była najlepsza. E, ogólnie jest to bardzo przyjemna platformówka tym razem i jest tym razem jedna... jednego gracza chciałem powiedzieć, ale właśnie zauważyłem, że tam pisze, że można grać online z przyjaciółmi i tak. Bardzo ładna animowana grafika. Tak, ogólnie tu jest jakieś coś, że piraci kogoś ten. W ogóle, że porwały jakąś księżniczkę i tak dalej. Bardzo ładna animacja, właśnie to chciałem, to jest zarąbiste. Ta bardzo piękna animacja. Tylko troszeczkę dziwna jest sterowanie, ponieważ skaczemy S. S to jump. Use this. Natomiast właśnie pokochałem tą grę za to, że ma taką bardzo piękną, rysowaną grafikę. I też, i też właśnie sterowanie jest bardzo przyjemne, chociaż czasami trochę nieintuicyjne, w sensie, dobra, wiem, przyjemne, nieintuicyjne, trochę się mylę, znaczy w sensie trochę się zaprzeczam nawzajem, ale damn, w sensie pod S skaczemy, to jest coś, co jest dziwne na przykład, ponieważ pod S zazwyczaj jest iście w dół, czy coś takiego. Też czasami nie jest to, do, można, nie można tutaj do, dokładnie... Wow! Co tu się stało? Jakoś przeklipowałem się przez ten, dobra, okej. Chcę powiedzieć, że właśnie czasami trudno jest zrozumieć, jak te... Jak te... Jak to... Um, jak to, co nasza postać zrobi, bo w tym momencie właśnie czasami jest to trochę nieintuicyjne, co ona właściwie odwali. Czasami wchodzi na tą ścianę, czasami nie, czasami robi jeszcze inną rzecz. Także no. Dobra. Start. Um, tak, i mamy tutaj ogólnie... I teraz zaczyna się główna gra. Chodzi tu o to, że naprawdę jest tu od groma rzeczy, które można zrobić. W sensie to jest taka typowa platformówka, gdzie musisz patrzeć na wszystko dosłownie. Nie, powiem wam, że pod względem gameplayu te gry wyda- ta gra mi się stale wydaje tak samo dobra jak poprzednio. W sensie jakby teraz widzę, że faktycznie ta platformówka jest taką platformówką pełną parą. Nie jest, nie ma to jakichś problemów związanych z tym, że to jest gra na przy-, że to jest gra y, przeglądarkowa. W ogóle nie widzę tego jakby.
Tutaj muszę, muszę się rozpędzić chyba, żeby zdobyć tą gwiazdkę. Ale tak, i tu jest tyle znajdziek i jak jako człowiek, który ma po prostu obsesję na punkcie znajdziek, to zawsze miałem po prostu takie parcie, żeby to wszystko zebrać. A że czasami przesiadywałem naprawdę dużo godzin na komputerze i o-, oczywiście rodzice byli przerażeni po tym i wściekli na mnie. Nadal są, jakby się nad tym zastanowić, ale już teraz w sumie to aż tak nie gadają, bo uważają, że jestem dorosłym, odpowiedzialnym człowiekiem. Czy no, tak mi się wydaje. <laughs> Ale no. Ym... Feeling tej gry jest naprawdę zarąbisty. Nie za dużo gram w przy-, w Nie za dużo gram w platformówki, ale podoba mi się. Naprawdę jest to coś fajnego. Oczywiście skakanie po ścianach, wszystko, wszystkie ruchy, które powinniśmy umieć, są. Właśnie zarąbiste jest to, że ta gra bardzo też yy, nagradza nas za to, że mamy odpowiedni feeling tego wszystkiego, czyli zupełnie inaczej niż ja gram. <laughs> Właśnie, że robimy, że robimy, że cały czas praktycznie biegniemy. O, jak cały czas biegniemy, to to jest najlepiej właśnie. Z tych wszystkich gier, co na razie przejrzeliśmy, z tych Boxheada i jeszcze tam chyba, i jeszcze te, ten Ogień i Wodę, to w to mi się cały czas chce grać, mimo że już pięć sekund gramy, <laughs> więc jest jakiś progres. Au, zapomniałem o tym. Trzeba, o właśnie, trzeba na nich e, slajdem zrobić. Fancy Pants Man, tak, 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 coś tu, a nieważne. Kto by to, kto by to, kto by słuchał fabuły? <laughs> Tu mamy jeszcze jakiś ten, no właśnie, tutaj wszędzie pełno sekretów, jakiś ten, mówię wam, to jest platformówka pełną pa- parą, ale widzę, że <laughs> właśnie po raz kolejny zgliczowało mi przez ścianę, co jest um, zastanawiające. <laughs> Nie pamiętam, żeby ta gra się aż tak glitchowała w przeszłości. Nie wiem, czy to przez mój komputer, który nie wiem, co, co ma jakieś problemy z, nawet z takimi grami, czy nie wiem, co się dzieje. Strasznie ten ruch jest taki, o, teraz nie chciałem tego zrobić, strasznie taki rozpływający się, że jak tapniesz delikatnie nawet ten, to robisz już jakiś niesamowity skok do, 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 po prostu do, do przodu. Też tak ślizga się ta postać, o. I właśnie chyba na tym polega ta gra, żeby się ślizgać, a ja tu próbuję jakiś bardzo ten, bardzo jakieś skomplikowane skoki robić. Tak, ogólnie porwali mu córkę, taka jest, taki jest, taka jest fabuła. Potem to jakiś plot twist jest na koniec, ale I mean, wow.
Jakiś tam plot twist jest chyba dalej, ale nie mam teraz... Nie, tam dojdzie, nie dojdziemy i tak, bo naprawdę ta gra jest długa. W sensie, ja grałem w to chyba, pamiętam kiedyś nawet trzy godziny i nie przeszedłem całej gry. To pamiętam. Więc jak na sieciówkę, to naprawdę to jest bardzo fajna gra. Mam nadzieję, że autor, jeżeli... Znaczy, mam nadzieję, że autor będzie na tyle miły, że yy, przerobi tą grę na przykład na jakiś inny silnik i w ten sposób będzie można zagrać tą grę nawet po, nawet po tym, jak ten Adobe Flash przestanie działać. Tak. Tylko że właśnie to jest to, że ta gra jest najlepsza, kiedy się w niej biegnie non-stop. A! Matko święta, papuga z mieczem mnie dopadła. The fuck. Jak się w niej biegnie non-stop, ta gra jest zarąbista. Przestań! Ta gra jest zarąbista, kiedy się w niej biegnie non-stop, dajcie mi w końcu powiedzieć. A ma tyle znajdziek, że człowiek nie chce biec, bo chce to wszystko zebrać. I to jest właśnie problem, że... Au! Okej, muszę ich unikać. Zrozumiałem, okej. To jest problem, że jak się te wszystkie znajdźki chce zebrać, to strasznie ten sterowanie troszeczkę przeszkadza. Wyciągamy kurek, ale nie, powiem wam, że animacja tego wszystkiego i jakby... I jakby... Nie, animacja jest zarąbista po prostu. Jak widzieliście na tych piratach po prostu ten korek, wyciąganie korka, to wszystko, to jest świetne po prostu. <laughs> A, to jest taka ten, to jest taka fabuła, nie, przepraszam, nie porwali ją, <laughs> tylko że ona kopnęła kapitana w krocze, przez co piraci uznali ją za bardziej męską od kapitana i, i ją <laughs> wzięli ze sobą. Takie, taka jest fabuła, dobra. O kurde, mysz, mysz! Kto, kto, kto to mysz? Pistolet, the fuck. Chciałem skoczyć. Właśnie o tym mówię, że czasami te kontrolki są takie... O właśnie, bo ja ci... Wciskałem, widzicie teraz przed chwilą strzałkę do góry zamiast, yy, zamiast wciskać S, żeby skoczyć. Przez co pomyłka kosztowała mnie to, że dostałem po, po głowie. Dobra, myślę, że <laughs> na razie dość Fancy Pantsmana. Yy, bardzo mi się podoba ta gra, mam nadzieję, że może autor będzie miał w sobie siłę, może nawet zrobi zbiórkę jakąś crowdfundingową, żeby właśnie tę grę wspomóc i żeby została ona cały czas grywalna, mimo że na Flash Player właśnie to zostaje już wydalony z... Wydalony? Usunięty jakby z internetu.
Proszę pani, proszę pani, bo Kuba gra w tą brutalną grę Miecze i Sandały. <laughs> O, jak ja pamiętam tą grę. Man, jak się zawsze... O, to była gra zakazana w szkole, bo jest ona dosyć brutalna. I man, jak się w to grało... Wiecie co zrobię tak? Eee... O, ty jesteś ładny. I jestem no-name'em, bo sobie nie wziąłem żadnego imienia. <laughs> Ale no, yy, ogólnie to jest R P G. Bardzo prosty R P G. Chodzi w nim o to, że po prostu musimy grać na arenie yy, poprzez turowe. Zresztą zobaczycie, pokażę wam. To jest yy, fleszówka chyba? Question mark? Nie jestem pewien, ale chcę ją tytuł z, też pokazać, bo jest naprawdę fajna. Tak, tu możemy kupować różne rzeczy. Yy, hełm, jakieś rzeczy. No zwiążmy tu nasze cud, cudne... <laughs> Noob helm. Okej. Yy, może jakąś tarczę sobie kupimy, taką prostą. Tak. Yy, Okej. I idziemy tam. I najlepsze jest to, że jak nic nie kupimy, to oni się wkurzają właśnie. To jest to. Musimy wygrać jak najwięcej pojedynków, bo inaczej nie dostaniemy pieniędzy i wtedy, jakby to powiedzieć, nie mamy szans w jakby takim starciu bardzo y, tym ostatecznym, gdzie walczymy na śmierć i życie. Jest to symulator gladiatora taki sobie, nie? Myślę, że każdy w to grał, Matko Święta. Znaczy, nie wiem, czy każdy, ale... O, Matko Święta. Właśnie o to, o to chodziło, o te sceny, kiedy pokonywaliśmy przeciwników i krew leciała. To, to było niedobre zawsze. To, to było zakazane. Więc schodzimy na arenę znowu. To jest pierwsza część. W drugiej części było znacznie więcej rzeczy. Na przykład była możliwość... O, to za, za daleko byłem. Na przykład była, było więcej właśnie opcji, było więcej... Były też bronie dystansowe na przykład. Była też trochę trudniejsza ta gra, pamiętam. I widzę, że tutaj są od początku na śmierć i życie walki. Nie ma jakby... Nie ma jakby tych takich podstawowych walk na początek, na początek, co były w drugiej części. Ale właśnie to jest naprawdę przyjemna gierka. Yy, przyjemna gierka R P G, którą bardzo miło wspominam też. To nie były sandały, ale trudno. O właśnie, Champion Battle. To jest taka większa bitwa co jakiś czas.
I właśnie, teraz mamy tutaj czempiona, który jest naprawdę trudnym przeciwnikiem i trzeba będzie na niego uważać. O. Um, może być źle. <laughs> Wiecie co? No tak, także no. <laughs> To by było tyle. Zobaczę drugą część. Um, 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 um. Niech będzie ten. Tak, jest tak, na początek. W ogóle tu dodali jakiś ten. Dodali fabułę w ogóle na początek właśnie w tym drugim tym. Jest bardzo ciekawe. Tu, i tu wystarczy, że kogoś dziabniemy raz i już jesteśmy wygranymi. Tu mamy właśnie więcej rzeczy znacznie. Mamy kościół, mamy magic shop. One naprawdę dużo dają później. Więc mamy dwa tysiące zeta i teraz tu wszystko jest droższe, o ile pamiętam. Tak, tu jest drożej. Na początek chcę mieć broń jakąkolwiek. I może... Może breastplate? O, o nie, dobra, tego nie kupimy. Jakąś tarczę, chociażby podstawową. Nie? O, kurde, jest jeszcze droższa, no dobra. Parę zmian tutaj jest. Kupimy sobie jeszcze hełm i... Dobra, właśnie. I teraz mamy właśnie to, ten wybór, że najpierw możemy zrobić pojedynek, czyli na jakby tylko na same, na, na same dziabnięcie się, czy coś takiego. I torment, czyli na śmierć i życie. Więc yy, bierzemy najpierw duel, bo musimy zebrać pieniądze na jakby na lepszy sprzęt, bo torment to jest coś już naprawdę, to jest coś innego już. Quick. A, i teraz są właśnie, jeszcze są tak zwane, jest, jest armor teraz, że jak właśnie musimy najpierw zniszczyć armor przeciwnika i dopiero potem y, on dostaje obrażenia. Właśnie, Enchant Weapon to jest coś, co się bardzo przyda. I myślę, że najlepszym sposobem będzie ogień albo trucizna. Przydałaby się jakaś lepsza broń. Albo dodatkowa broń jakaś yy, ten, ale jest to wszystko za drogie. Muszę najpierw wygrać jeszcze jedną bitwę. Nie, na, wracaj tam. Niepotrzebnie tak podchodziłem, bo w ten sposób mógł mnie zaatakować. O!
Well, to nie poszło po mojej myśli, okej. Okej, i chyba tam jakiś, a ten, a, a czy też event wyszedł, że mogłem ochronić miasto i w ten sposób dostałem um, atak, bodajże. Mam zero, mam zero tych, bo przegrałem duel. A, no tak. Bardzo inteligentne z mojej strony. Teraz właśnie przez to, że przegrałem ten jeden ten, może być to problem, bo... O, walnąłem mikrofon. E, bo no, straciłem całe pieniądze i mogę w ten sposób właśnie przegrać to dość mocno. Właśnie, jeszcze można na przykład teleport zdobyć. No i mamy torment. No i niestety muszę już ten. Nie mam za bardzo co do innego do roboty, więc no po prostu mamy teraz teleport. Nie, to jest super atak, który mogę naładować sobie co jakiś czas. Mm, ale na razie go nie będziemy wykorzystywać chyba. Au. Nice, stary. Nie, za, za daleko byłem, no trudno. Myślałem, że go walnę. Dobra, to chyba na razie będzie na tyle. To były cztery fleszówki, które chciałem wam przypomnieć. O, gość ode mnie ucieka. Um, I dziękuję wam bardzo za oglądanie. Do zobaczenia w następnym odcinku. Bye.